Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie, a w kwadransie samorządowym witam wiceprezydenta miasta Leszna, pana Adama Mytycha. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Zacznijmy od tematu pomnika żołnierzy Armii Krajowej. To jest taki temat, który już chyba drugi rok żyje, ponieważ był pomysł, przypomnę Państwu, projekt środowisk związanych ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej, żeby taki pomnik przy ulicy Mickiewicza obok PWSZ-u w tym parku postawić.
Tak, dokładnie.
Nawet były pieniądze w zeszłym roku z MON-u, potem
Najpierw była koncepcja pomnika, potem były pieniądze pomnika, potem okazało się, że nie ma czasu, żeby zgodnie z procedurami wykorzystać te środki publiczne.
i dotacja przepadła.
I przepadło.
Ale w tym roku znów poszedł wniosek.
Mamy ponownie ofertę, mamy wniosek i mamy pieniądze z Ministerstwa Obrony Narodowej na realizację tego projektu.
Ile tam dali?
400 tysięcy złotych, tak, obiecane.
I miasto ogłosiło przetarg.
Przetarg, tak, procedura przetargowa, bo to są środki publiczne oczywiście. No i okazało się, że troszeczkę tych pieniędzy brakuje. W tej chwili jesteśmy w trakcie sprawdzania oferty wykonawcy.
A ile brakuje?
No brakuje prawie 200 tysięcy na pomnik, a tak dokładnie mówiąc nie tylko na pomnik, bo wiemy, że ta przestrzeń ma być, że tak powiem, zrewitalizowana. To nie tylko chodzi o pomnik, ale to chodzi o jakby w mojej ocenie jakby uzupełnienie tej w ogóle całego tego projektu Alei Słowackiego. Jak ktoś tam przechodzi i obserwuje, co tam się dzieje, to wiemy, że jest taki teren między Państwową Wyższą Szkołą Zawodową a tym parkingiem, że tak powiem, przy przedszkolu sióstr Elżbietanek i chcemy, żeby zrealizować nie tylko pomnik, ale powoli etap po etapie jakby porządkować tę całą przestrzeń.
Ja przypomnę Państwu, tam już się pojawiły pytania, czy tam będą na przykład drzewa wycinane.
No, te drzewa, które autentycznie były w kiepskiej kondycji, to już kiedyś były wycięte. Potem prezydent obiecał, że nie będzie dalszych wycinek i chcemy, aby się tak stało. Mało tego, uważam, że będą wykonane dodatkowe nasadzenia i ten teren będzie naprawdę ciekawie wyglądał.
Czyli tak,
A pomnik Armii Krajowej Leszno powinno, moim zdaniem, mieć.
czyli dokładacie te 200 tysięcy?
No, taka będzie propozycja na najbliższą sesję Rady Miasta i mam nadzieję, że ona będzie zaakceptowana. Nie chcemy oddawać po raz któryś, po raz drugi tej dotacji.
No ale, no bo to trzeba szybko chyba zacząć robić, ponieważ mamy połowę października.
Jesteśmy w procedurze, sprawdzamy dokumentację przetargową. Nie ma jeszcze protokołu komisji, bo wykonawca musi po wstępnej ocenie pozytywnej dostarczyć pewne dokumenty, aby można było zamknąć tę procedurę. Potem decyzja Rady Miasta, radnych miasta, a później natychmiast po tym, jeżeli będzie pozytywna umowa.
Czyli wniosek pana prezydenta do Rady o te dodatkowe 200 tysięcy będzie.
No niecałe 200 tysięcy, ale tak będzie.
I na najbliższej sesji, która już wiadomo kiedy?
No będzie w czwartek.
Za tydzień.
Za tydzień, za tydzień.
No proszę. Ja jeszcze o jedną rzecz zapytam przy okazji, ponieważ myśmy dostawaliśmy takie postulaty od mieszkańców. Tam jest tak, że Aleje Słowackiego dochodzą do auli PWSZ, skręcają, a ludzie i tak chodzą na wprost i tam wydeptali już taką ścieżkę przez ten trawnik.
No prosto, tak? Myślę, że to w przyszłym roku też musimy w ramach, może nie w ramach tego projektu, ale równolegle z tym projektem ta sprawa powinna być też załatwiona.
I tam chodnik zostanie położony.
Ewidentnie, mam nadzieję, ja nie mówię w tej chwili na pewno, bo będziemy mieć budżet, albo musimy w tej chwili znaleźć środki dodatkowe na realizację tej ścieżki, ale rzeczywiście takie fakty, które świadczą o tym, że tam jest ta właściwa droga, <laughs> jakby szlak pieszy.
Tak, szlak komunikacyjny. Najlepszy dowód, żeby właśnie tam kłaść kostkę.
Powinniśmy tam to uzupełnić.
Czyli za tydzień okaże się tak naprawdę, czy Rada klepnie, jak to się mówi, projekt pana prezydenta, żeby zwiększyć środki, no i wtedy dalszy
Szkoda byłoby oddawać te 400 tysięcy.
do MON-u.
Niech zostaną w Lesznie.
Kolejny temat. Odbyła się taka wizyta robocza w takim mieście, proszę państwa, Lunéville. Myślę, że wielu leszczyniaków Lunéville zna, ponieważ jest to miasto, gdzie jesień swojego życia przeżył Stanisław Leszczyński, król Polski.
No nie, to troszeczkę złośliwie, panie redaktorze, że jesień swego życia. Przeżył tam wiele lat i wiele dobrego zrobił.
No, długą jesień, gdy przestał być królem Polski, tak jest.
I dlatego mieszkańcy Francji, Niemiec, prawda, Lilleville, Nancy, czy Alzacja, Lotaryngia plus Zweibrücken i tak dalej, oni pamiętają historię króla Leszczyńskiego, szanują tę historię, bo zrobił tam bardzo, bardzo wiele dobrego. I stąd w ramach tych projektów integracyjnych Unii Europejskiej ta pamięć o królu Leszczyńskim jest żywa, bardzo żywa. Ta historia pobytu króla Leszczyńskiego w Lunéville, a najpierw w Zweibrücken, jest bardzo, bardzo ciekawa i pokazująca, jaka ta osoba była i jaką zjednał sobie przychylność, życzliwość i szacunek wśród tych mieszkańców. Jest to bardzo ciekawy zasób, że tak powiem, ta historia króla Leszczyńskiego w takim projekcie francusko-niemieckim wymiany kontaktów. Przecież historia francusko-niemiecka to nie jest absolutnie historia pokoju, jak pan bynajmniej, tak?
Bynajmniej. Dopiero od Adenauera się zaczął pokój.
Tak. I I oni pamiętają. Tam jest historia króla Leszczyńskiego jest obecna, wszechobecna, że tak powiem, i pamięć o królu Leszczyńskim. Dlatego my w ramach tych naszych działań, które już my podejmujemy w ostatnich latach, jakby odnowienia czy rewitalizacji tej warstwy historycznej miasta Leszna, historii miasta Leszna, też powinniśmy, myślę, się w ten projekt włączyć, włączamy się, ponieważ no, ja uważam, że należy wydobywać wszystko to, co jest dobre i pozytywne, żeby tylko ludzi łączyć, rozmawiać, dyskutować i jakby tworzyć podstawy do takiej naprawdę solidarnej, pokojowej egzystencji narodów Europy.
A jak to będzie wyglądać w praktyce? Wiem, że pan prezydent był w tym Lunéville, dyrektor biblioteki, tak?
I konserwator leszczyński, konserwator zabytków, tak.
Zabytków. Mhm.
I my tak podpisaliśmy taką deklarację, że się włączymy w ten projekt. Głównie tak też tak zadeklarowałem, że będziemy realizować podstawy czy treść tej deklaracji, ale my chcemy autentycznie jednak jakby wskrzesić pamięć nie tylko o królu Stanisławie Leszczyńskim, ale o rodzinie Leszczyńskich i ich roli w rozwoju, jaką mieli w rozwoju miasta Leszna. Ja wiem, że są krytyczne oceny postaci króla Stanisława Leszczyńskiego, ale ja myślę, że dla Leszna to nie była postać aż tak negatywna, jak niektórzy próbują sugerować.
No, tylko spalili nam miasto tylko z jego powodu, ale to już... No nie on w każdym razie spalił. No.
Nie, on spalił, tak.
Nie on spalił. Czyli co będzie? Jakieś konferencje, wizyty?
Konferencje, wizyty, wystawy poświęcone historii czy króla Leszczyńskiego i tak jak powiedziałem wcześniej, i rodziny Leszczyńskiej.
A swoją drogą polecamy Państwu wycieczkę w tamte strony, ponieważ właśnie ta północna Francja jest przepiękna i Nancy, Lunéville i Francuzi bardzo życzliwi.
Przepiękna, tak. I życzliwi ludzie.
I ostatni temat, proszę Państwa, zagospodarowanie terenów pokolejowych. To jest ten projekt realizowany także ze wsparciem unijnym. Ten duży projekt rewitalizacyjny. No i ostatnio odbyła się taka studyjna też wycieczka po tamtych terenach.
Tak, to możemy na taki tak zwany spacer badawczy, jako taka forma partycypacji społecznej w realizacji tego projektu. Tak jak Państwo już wielokrotnie słyszeli, chcemy przejąć od spółki PKP SA te tereny pokolejowe. One są zdegradowane, ale one mogą doskonale służyć realizacji pewnych koncepcji związanych z rewitalizacją tego obszaru, jak i z realizacją tak zwanego miksu społecznego. Chcemy tam zdobyć środki na tworzenie takiego miksu, wprowadzić różne funkcje, które by jakby ten teren oddały miastu Lesznu
Mhm. Czyli mieszkania, usługi.
mieszkania komunalne, usługi, a może jeszcze inne funkcje, które by tam będą wprowadzone właśnie po tym całym procesie tych różnych form partycypacji, czyli kontaktu z ludźmi starszymi, młodszymi, którzy powiedzą, co na przykład by tam chcieli jeszcze, żeby tam zafunkcjonowało, jakie funkcje wprowadzić i jak je organizować, co jest bardzo istotne.
Mhm.
Zaznaczę tylko jedną ważną.
I jakie są pomysły, panie prezydencie?
No pomysły są różne, prawda? Usprawnienie funkcjonowania noclegowni przy okazji, to tak zwany miks społeczny, być może jeszcze podmioty ekonomii społecznej mogłyby tam zafunkcjonować. No i jednocześnie jakby poprawa wizerunkowa tej części miasta Leszna.
A wiadomo, ile osób, a wiadomo, ile osób tam mogłoby zamieszkać? Ile mogłoby być takich mieszkań?
Około 70, o ile dobrze pamiętam, tak, mieszkań, tak.
Mieszkań.
Znaczy, my jesteśmy w fazie koncepcyjnej w tej chwili i tak trudno mi dokładnie, precyzyjnie określić, ale mamy tak, zinwentaryzowany mamy ten teren, mamy zinwentaryzowane te obiekty, które tam funkcjonują. Jesteśmy w takiej fazie negocjacji, jeśli chodzi o treść aktu notarialnego i cenę za tę nieruchomość.
Mhm. Znaczy kolej tego za darmo nie odda, tak?
Nie chcę oddać za darmo kolej tego terenu.
A ile chce?
No, ponad 1 000 000 złotych. Będziemy negocjować, bo ja uważam, że powinniśmy wszystko zrobić, aby taniej przejąć ten obszar. Szkoda, że nie możemy za darmo przejąć tego obszaru. Jest to jednak spółka Skarbu Państwa, która jakby nie ma obowiązku oddać tego terenu do Krajowego Zasobu Nieruchomości, bo taki zasób, jak wiemy, jest utworzony.
Mhm.
I stąd ta cała procedura wyceny, decyzji zarządu spółki, potem jeszcze zgody ministra musi być przeprowadzona.
Czyli kiedy to może nastąpić?
W przyszłym roku.
W przyszłym roku.
Pierwsza połowa roku to jest realny termin.
I wtedy zacznie się dopiero myślenie, co tam, znaczy myślenie już się zaczęło, ale zaczną się, tak.
Wtedy zaczną się szczegóły, bo myślenie to już się dawno zaczęło. To nie jest tak, że my nie myślimy o...
I będziecie ustalać, co tam będziecie stawiać.
My chcemy dokładnie... My mamy już nawet koncepcję jakby zagospodarowania tego terenu, wykorzystania. Wiemy, co zrobić z istniejącym zasobem budynków czy infrastruktury, która tam istnieje. Wiemy, że chcemy postawić tam w ramach tego projektu też jeden nowy obiekt. Właśnie wszystko po to, żeby ten nasz zasób komunalny jakby no, rewitalizować, że tak powiem, ponieważ potrzebujemy mieszkań komunalnych dla tych, co czekają i jeszcze dla tych, których jeszcze chcemy w ramach modernizacji tego istniejącego zasobu czasowo na przykład przesiedlać tam, aby móc remontować te istniejące.
Poszerzyć. No i jeszcze kwestia, skąd na to wszystko, tak. No. I jeszcze kwestia, skąd na to wziąć pieniądze?
No, pieniądze będziemy chcieli przede wszystkim wziąć z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Jest taki program wsparcia budowy budynków komunalnych, bo już dzisiaj nie ma socjalnych, prawda, ewentualnie najem socjalny, ale i to będzie jakby nasze główne źródło pozyskania środków finansowych.
Socjalny. To jest kredyt? To jest dotacja?
To jest dotacja 50 na 50 lub 60 na 50, w zależności od tego wskaźnika, że tak powiem, dochodów osiąganych realnie przez mieszkańców gminy Leszno.
50 na 5. A te są niezłe, zdaje się, więc raczej chyba będzie mniejsze.
No może będzie tam 50.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pan wiceprezydent Adam Mytych.